Powitać. Tu ściągawka, scenariusz. Dużo knifów dzisiaj, bo tam, ale w sumie wieczorem na spokojnie to mi dziesięć minut zajęło i dużo knifów dzisiaj będzie. Yy, pozwolicie, że usiądę sobie na fotelu prezesa. Many Wszechmogący nie może przecież stać, nie? E, pierwszy knif, woda. Woda jest bardzo ważna, bo to chyba nie trzeba e, tłumaczyć. <clears throat> E, weźcie sobie, kupcie mm, takie filtry do wody. E, to tam e, chyba dwadzieścia dziewięć złotych żona kupiła niedawno taki filtr. E, to jest taki plastik, tak tam się leje wodę i ona się tam e, powoli odfiltrowuje. I dawajcie właśnie taką filtrowaną wodę. A je-, jeszcze dla trochę y, bardziej sytuowanych ludzi to proponowałbym tak zwany jonizator wody. E, ale to jest dosyć drogie, ale to już chyba mówiłem na innym filmie, tylko e, tak jak mówiłem, e, maksymalnie przez rok można tą jonizowaną wodę podawać gołębiom, znaczy sami ją pijcie. To jest dobre dla, dla nowotworowców i diabetyków, czyli, czyli cukrzyków. E, I taką wodę, bo to jest woda taka wyjałowiona, powiedzmy coś w rodzaju destylowanej wody, ona nie ma tych żadnych tych, tych, tych mikro, makro elementów, pierwiastków śladowych, nie wiem, nie znam się na niczym. Także coś takiego. I teraz odnośnie na przykład D N A, bo tam dużo ludzi w to, w to D N A wchodzi. Na przykład też mój kolega Robert Zgód, jakby nie było czołowy w Polsce hodowca, szczególnie na krótkim i średnim dystansie, to on, on właśnie praktycznie wszystkie gołębie u niego w rozpłodzie są, mają zrobione D N A. I on, on sprzedał na pipie swego czasu bardzo dużo gołębi oryginałów, Vandenabeele, Prange, naprawdę tak zwanych tłustych gołębi, jak ja to mówię, które miały ten słaby, słaby genotyp. I sprzedawał gołębie nawet, gdzie potomstwo miało pierwsze konkursy, czy tam szpicowo leciało, ale genotyp miało kiepski. No i tak, tak jak mówiłem, no nie wiem, czy to jest dobre, bo w ubiegłym roku nie skończył lotów na gołębie e, start. E, I na przykład moja Olimpika, też sobie zrobiłem D N A, ten genotyp. No i okazało się, że ona ma taki genotyp, e, które miały ten słaby, słaby genotyp. E, I sprzedawał gołębie nawet, gdzie potomstwo miało pierwsze konkursy, czy tam szpicowo leciało, ale genotyp miało kiepski. No i tak, tak jak mówiłem, no nie wiem, czy to jest dobre, bo w ubiegłym roku nie skończył lotów na gołębie yy, start.
I na przykład moja Olimpika, też sobie zrobiłem D N A, ten genotyp. No i okazało się, że ona ma taki genotyp jak gołąb jakiś puldupster, jakieś barachło, kundel z rynku złapany. Nie ma nic, kompletnie. A ona sama leciała rewelacyjnie i jej potomstwo też leci rewelacyjnie i wnuki jej też lecą rewelacyjnie. I to są nie żadna ściema, tylko to przecież można popytać, że, że po niej leci. Także ten genotyp to jest po prostu, ja bym do tego, ja nie, przynajmniej ja nie przywiązuję do tego żadnej wagi. <clears throat> Teraz pokażę Wam na przykład knifa. W sezonie lotowym ja będę Wam kręcił filmik codziennie, taki pięciominutowy. Jak to się, co tam na przykład będę robił i Wy sobie to zrobicie na przykład w, w, w gołębniku lotowym tydzień, tydzień po mnie na przykład. W sezonie lotowym robię sobie coś takiego, biorę wiaderko u wdowców, kładę wiaderko na środku gołębnika, w dniu wkładania oczywiście, biorę miskę lęgową, stawiam na, na tym wiaderku, no i, i wycofuję się i obserwuję. I ten samczyk, który pierwszy po prostu wskoczy tam do tej miski i zaczyna tam gruchać, to, to jest pewny, yy, pewny murowany kandydat na e, szpicowy konkurs. E, oczywiście chętnych do tego, e, do tej miski jest cała masa. I im więcej chętnych, tym lepiej. One, one tam zaczynają walczyć z tym, który tam pierwszy sobie tą miskę obrał. I tam zaczyna się walka i tam ten zrzuci tego, a tamten tamtego i, i tak to się kręci. I już w tym momencie mam, jak to się mówi, zerowy problem z typowaniem gołębi na, na dany lot. Jeszcze podobna sprawa, bo gołębie będą spalone, to taki typowo na sprint, maksymalnie do czterystu kilometrów. A szczególnie na przykład pod koniec sezonu, i też robię taki trik, oczywiście Wolfgang Behrensfreise mi go zrobił. U mnie samce nie mają dostępu do misek przez cały, przez cały tydzień. Te miski, no odwracam, o nie, bo znowu zapomnę o tym kubie.
Po prostu odwracam, one są odwrócone zawsze do góry dnem, więc odwracam i tam do środka daję, do tego, do tej miski daję takiego dziesięciodniowego młódka. Ale e, połowę celi zamykam. I ten młódek jest oczywiście głodny, zaczyna tam piszczeć i dobry samiec, taki, który chce zrobić szpicowy konkurs, to po jakimś czasie zacznie się nim interesować i będzie próbował go nakarmić przez szczebelki. I to jest zajebisty knif. I jak już widzę, że coś takiego jest, szczególnie to jest dobre właśnie na długim locie z tym młódkiem. Już, o, już jeden zainteresowany jest. Okej. Okay. E, szczególnie na długim locie z tym młódkiem jest dobry. I jak widzę, że on go już karmi, to wtedy otwieram tą, e, tą ramkę i go wpuszczam do środka. I wtedy też oczywiście leci. Trzy minuty jeszcze? Jesus Christ. Ja tych knifów dużo nie, nie sprzedam. Aha. Albo na przykład też knif, że jak już mam samiczki zapakowane, to wstawiam je na dwie minuty do, do przedziału, gdzie są samce i one zaczynają wszystkie te samce tam skakać po tej, po tej, po tej klatce i tam mruczeć i, i, i gruchać. Super temat. E, następny temat. Aha, tu zrobimy w ten sposób, że ja tu do no będę tu doradztwo robił, no jakoś tak to chyba wezmę urlop bezpłatny u szefo, no bo chcę, żeby jeszcze na stare wykonać, bo tu już ma chętnego, jest taki fajny Rumun, dwadzieścia, trzydzieści pięć lat ma, też hoduje gołębie, ale tam mu się nie przelewa, bo tam ma małe dziecko, więc na młode już on weźmie, szefo go weźmie do spółki, a na stare ze mną do spółki chce polecieć. I dlatego chyba tak będę. No, za frajer ja tu będę, powiedzmy, przyjeżdżał choćby przypad- przez, przez co drugi tydzień na cały tydzień. Tam tylko szefo mi zwróci za paliwo, bo mam betę dwudziestosześcioletnią, sześćset sześćdziesiąt tysięcy przebiegu, jest na gazie, sto pięćdziesiąt na autostradzie, na tempomacie jedenaście litrów gazu. Więc po co mi nowa fura za set tysia? Bez sensu. To auto ma oczywiście sprawną klimatyzację, ma tempomat. I co mi jest potrzebne?
Po co? Na co? Komu? E, dalej. E, aha, e, jeszcze wam teraz szybko. E, aha. E, dla, dla tych, którzy będą na dniach wy, wypuszczać gołębie, żeby nie, nie zrywały, yy, żeby nie miały tych mikrourazów mięśnia skrzydłowego, to kupcie sobie, yy, na przykład jest w aptece dla ludzi tak zwany Velaflex, to nastawy takie tematy. I dajcie przez trzy dni z rzędu y, pół tabletki tego Velaflexu w letniej wodzie, rozpuśćcie pół tabletki na y, pięć litrów wody y, przez trzy dni z rzędu i nie będą stawów zrywały na przykład, tak? No i na przykład tak jak Wam mówiłem, że jestem z tym bioenergoterapeutą z zamiłowania, jak Was bolą kręgosłupy, a bolą, czekaj, ta fajka, a bolą, okej? No to ni- nigdy, nigdy nie stójcie w ten sposób, jak z kimś rozmawiacie. I, i jeszcze na dodatek tu na, na, na jednej nodze podparci, bo wtedy właśnie najbardziej kręgosłup napierdala. Tylko musicie niestety stać jak S S-man, czyli szeroko rozstawieni na dwóch nogach i ręce z tyłu. Tak jak S S-man. To jest bardzo dobry sposób na, na kręgosłup. Przestanie was nadalać. A jak już was napierdala, to po prostu trzeba się powiesić na, na drążku, bo jeżdżę do, do Pawła Lukoszka. On jest z tam z, z Podrybnika, z Goszyc. I on, on po prostu tam Małysz, Adam Małysz, wszyscy sportowcy, cała Zaksa, siatkarze do niego jeżdżą. Po prostu wieszasz się na drążku i swobodnie, bo e, tak zwana dyskopatia, po prostu e, kręgi, jest za mała przestrzeń i dlatego muszę kończyć, bo e, się kończy czas. Dlatego e, po prostu powieście się, wiście trochę i to wszystko. I, i das was. E, Okej, okay, good flug.